Cześć, z tej strony Gerd Marv, to kolejny odcinek Gram w grę Thief. Znowu mamy od cholery lokalizacji do przejścia. Dlatego też jeśli podkreślam, jeśli okaże się, że tutaj strasznie długo idę, to w tym momencie, może nie w tym momencie, ale za chwilę, w każdym momencie przytniemy to i kurwa nie będziecie musieli.
What's happened to this place? What? Someone sneaking around?
Nie wiem, dlaczego przed tobą mam się ukrywać, kobieto.
I didn't see anything after all.
Słuchaj, stoisz tuż koło mnie, ja nie rozumiem, kobieto.
Keep yourself together, girl.
Myślałem, że ja nie muszę się przed tobą chować, ale najwyraźniej powinienem, a ty z jakiegoś powodu nie zauważyłaś mnie, patrząc prosto mi w moje kaprawe oczko. To jest po prostu najlepsza metoda gry we wszelkie skradanki. Biec, biec i biec. Nie patrzeć na to, że cię gonią, nie patrzeć na to, że tłuką cię kurna siekierami czy czymś. Nie mam już żadnego maka. Pewnie mam maka, ale nie mam już w ogóle koncentracji.
This was the last cathedral in the city, a ruined home for old gods.
Nie wiem czy... No dobra, użyję go.
Desperate people have hidden in its walls for years.
Okej, mam tam wejść.
Orion and his Graven are just the latest.
Dobra, Orion. Orion, wyruchałeś mnie z tym zleceniem, do tego teraz ci się odpłacę. Nie podoba mi się, że tutaj są te kwiaty. Nie podoba mi się, że tutaj są te kwiaty, bo one wcale nie wróżą nic dobrego. Dobra. O, naprawdę, to ulepszenie wytrychów to coś zmienia. Bla, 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 bla. Nie wiem, o czym gadacie. Mam nadzieję, że nie jest was tutaj dużo. Jesteś ty. Tam jest ich dwóch. I run, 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 run! <laughs> Nie! Skacz! Skacz! Gareth! Ty kompletna pizdo! Gareth! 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 Ty kompletna... Dobra, jest ich tutaj zdecydowanie za dużo i tam jeden jest na górze, dlatego to jest zły pomysł robić to na zasadzie run, tak jak miałem ochotę. Łyknę jeszcze raz tego maka.
This was the last cathedral in the city, a ruined home for old gods.
Dobra, dobra, dobra. Y.
Desperate people have hidden in its walls for years.
Co ja robię przez V?
Orion and his Graven are just the latest.
Jakiś taki bardzo dziwny coś. Wow. Czy ja tędy przeszedłem ostatnio? Chyba nie. Dobra, nie wiem, skąd to jest to światełko. Co mi ma ono podświetlić albo... Chyba poszedłem kompletnie inną drogą, czy...
Wow. Wow, serio. Serio, nie było mnie tutaj. Cześć, trupie. I to jest zdecydowanie dużo lepsza droga. Nie, to nie jest lepsza droga, ponieważ nigdzie z niej nie mogę dojść. Okej, po prostu znalazłem kawałek maka, no. Cieszę się. Kawałek maka, jednego maka. Sztuk jeden mak. Ach, Boże, co ja pierdolę. Dobra, czyli się wracamy. I teraz muszę pójść tędy. Czy coś tutaj jest? Nie. Myślę, że nie. Dobra, wylazłem. Tam jest jeden. O, tu jest ich wielu. Myślę, że mogę zrobić jolo do tego cienia. Jolo! Kruk mnie trochę zdradził. Kruk mnie trochę zdradził. Dobra, teraz tam. Okej, i jestem w jakim w miarę wygląda na to bezpiecznym miejscu. O, cześć. Bo tędy nawet miałem przejść. Mimo że pokazują mi, że mam iść tam. Okej, o, zaraz, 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 zaraz. Tutaj jest fajne do odkręcenia. Spróbujmy tędy. Co mi to da? Kufer. Kufer, a w kufrze jedzonko i trochę hajsiwa. Spoko. Jedzonko zawsze dobra rzecz. Ale żadnego przejścia, prawda? Trudno. Dobra, idę tędy. Niby pokazują mi w inną stronę, ale to znaczy, że to jest lepszy pomysł. Woda jest potrzebna. Kurwa, mam tylko jedną wodę. Dobra, zużyję ją tutaj, trudno. Nie mogę tędy przejść? O fuck, o fuck. Nie widzieli mnie jakimś cudem, ponieważ są kretynami skończonymi.
Nothing here after all.
Tędy.
You're sick. Hey, who was that just now?
Jakim cudem się udało? Okej. Jakimś cholernym cudem się udało. <clears throat> Tędy. Coś tu jest? Nic. Tutaj nie ma strażników na całe Boże szczęście. I włączył się dubstep. To znaczy, że to jest, kurczę, kluczowa droga. Droga dubstepu. Droga dubstepu jest jedyną słuszną drogą. Dobrze. Skrillex, kochamy się. Już idźmy dalej.
Dobra, jesteśmy w katedrze i muszę przejść tamtędy. Tutaj, aha, okej, mogłem... Jakbym tak na chama szedł prosto, to bym... Fuck you! Fuck you, co to miało być? Co to miało być? Do cholery jasnej. I dubstep mi się wyłączył. Tak, kochałem ten dubstep. Dobra. No, dawaj, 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 dawaj. Nie, no. Gareth, ty kompletny kretynie. Gareth, Gareth, ty debilu. Dobrze, którędy? Tędy nie przejdę. Dobra, muszę iść tą liną chyba. Nie wiem, co mi daje ta lina. Gareth, ty kompletny idioto! Ty skończona małżo! Dobra, tutaj jest mak. Po prostu nie cierpię tego. Boże, czy ja tutaj byłem? Ja tutaj byłem. Ja tutaj byłem. Najgorsze jest to, że ja tutaj byłem i nie mogę stąd z powrotem... Fuck you! Wredna cipo, po prostu, kurde, nie... O Boże. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Dobra, teraz skocz. Dzięki. Dzięki. Po prostu dzięki. No jestem tu. Wow, kocham tą sekwencję. Kocham. Czy przypadkiem tam będzie... No tak, zawalona belka. W każdym takim przejściu musi być zawalona belka. Boże, co za debilizm. Dobra. Mamy filmik. Okej, tam sobie jadą na dół, spoko.
I've missed the last ride. Well, I never liked crowds anyway. I'll find my own way down.
Someone making noise?
Najłatwiej jest połamać sobie nogi, to jest najprostszy sposób, żeby znaleźć drogę w dół. Kretynizm nad kretynizmami. Dobra, tam jest jakiś gość z pochodnią, którego postaramy się unikać. Gdzie ja idę? Gdzie ja idę? Gdzieś bardzo na dół. Muszę zjechać. Fuck you. Chyba cię załatwię, chłopie, wiesz? No, dawaj!
What?
Gdzie jest kolejny? Nie ma? To nie. To się bardzo cieszę. Dźwigien. Dziękuję. Ja mogę cię okraść jeszcze? Tak. Dziękuję. Niech se tam będzie to ciało. A my są jeszcze jacyś goście, ale mniejsza o was. Tu jest lina. Nie wiem, co ja szczerze wam powiem, że
How long until the supplies are sent below?
nie bardzo wiem, co ja cholera teraz przełączyłem. Świetnie. Koncentracji mam tyle co nic. I jedzonka mam tyle co nic. Życia mam tyle co nic. Super. Świetnie. Świetnie. Genialnie. Genialnie. Kocham to. Love it. Dobra. To przesunąłem. I teraz tak. O, dobra, dobra, tutaj mi się ścieżka otworzyła teraz, tak? Ja to zrobiłem. Nie wiem, kto mnie widzi, tam jest ktoś. Dobra, pieprzyć go. Wejdź, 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 wejdź. Dobra, dziękuję. Jest tu coś? Nie ma. Po co ja tutaj wlazłem? Po co ja to otworzyłem? O fuck. A jolo. Otwórz ten zamek. Przydałyby mi się maki, więcej maków. Powinien tego cholerstwa wpieprzać po prostu jaki buprom. Nie wiem, tak wpieprzaj buprom, ale tak naprawdę powinien zrobić jedzenie, a nie maki, ale dobra, może być jedzenie. Tam jest jeden gość.
How long until the supplies are sent below?
Dobra. Aha, tutaj jest jeden gość.
Be careful what you say, friend.
A supply lift. Looks like a way down.
Okej. Cześć. Cześć, Lipa.
Do not waver, brothers. This storm washes the stain of tyrants and faithless men from our streets.
Ktoś kogoś zobaczył.
Soon, we will bear witness to the graven dawn.
Nie wiem, czy mnie, czy... Fuck! Dawaj go! <laughs> Jak ja tego nie cierpię! Bożeż ty mój! O Jezu! Teraz wyjdę i oczywiście wpadnę prosto na niego, prawda?
Feeling poor lately.
Tutaj są. Fuck.
Headshot! I headshot!
Raven's coming for you.
Fuck this shit, no headshot! Dobra. Przesuwam dźwignię. Robię szybki zapis. Zaraz będę spamował ten szybki zapis, jak go kocham. Dobra,
Supplies are set below.
w międzyczasie zabiję tamtego. Jak mi się uda.
Be careful what you say, friend.
A supply lift. Looks like a way down.
<gasps> Fajne! Nie wiedziałem, że tak się robi. Dobra, szybki zapis.
Storm washes the stain of tyrants and faithless men from our streets. Soon, witness to the Raven Dawn.
Ktoś mnie widzi, ale mam to w dupie. Biorę tutaj to. I otwieram to. I no szybko. Ciach. I ciach. I ciach. Dobra. Ciabas. Dawajcie jedzonko. Jedzonko. Winę. Dziękuję. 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 Dasz kaskę? Nie masz kaski.
I'd welcome some warm coffee.
Gdzieś tutaj pewnie jest kolejny gość. Masz kaskę? Masz. Daj. O, cześć. I delikatnie, powolutku i może mi się uda go w ten sposób. Dziękuję. I tam się połóż. O, już widzę, zaraz, zaraz kończę, kochanie, to już zjemy obiadek. Marysia już robi obiadek, tak gdzie bardzo się cieszę, bo jestem też głodny. O, Chryste Panie. Dobra, nie wiem, czy to jakoś zmontujemy jeszcze z jakimś innym odcinkiem, bo nie wiem, ile tego wyjdzie, bo też nie chcę was męczyć tym wszystkim. Jakby co, to dziękuję wam bardzo.
Hey? I believe I saw someone.
Dupie.
Hey?
Fuck this shit. Fuck this shit. Fuck. Tą strzałę. I dziop. Nie macie. Zgasimy lampkę. Jakby ktoś chciał tutaj mnie zobaczyć, to będzie mu ciężej. Mamy jakąś brośkę. Rozsądniej byłoby zachodzić ich od tyłu i tak dalej. Ale kiepsko mi to wychodzi, tym bardziej, że on teraz tutaj jest, kurde. Idź sobie tam, tak.
It's getting late.
Gdzie jesteś? Gdzie ty poszedłeś? O, tutaj. Wolę cię zabić.
Ach, leż sobie. To jeszcze będzie mi się kręcił, nie daj Bóg. Nie wiem, coś rozwaliłem. Jestem idealnym złodziejem, słuchajcie. Idealnym. To wszystko robię tak genialnie. Cześć. No co jest? Fuck, skończyły mi się strzały. Serio, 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 doszedłem do tego, że skończyły mi się strzały. Okej, on tutaj idzie.
The barons had his day. Now is the era of the Graven Dawn.
Czy dojdzie aż tutaj? Chyba nie. Ja bym go chętnie załatwił. Gdzie on jest? Poszedł sobie. No dobra, jolo.
Hey, I just saw something moving.
O, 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 o. Dawaj go! Nie wiem, czym ty jesteś. Dobra, ale ucieka. Ucieka, więc ja tak zrobię. Co to jest? On jest tam. Gdzie mam teraz iść? Muszę zeskoczyć tutaj. Ja bym go chętnie teraz załatwił, tylko już nie wiem, gdzie on jest teraz. Muszę się tym bardziej... Tak czy siak muszę się wrócić. Tu jesteś. Więc gin. I nauczymy cię fruwać. Co? Fajny pomysł? Hej! Papa, dobra. Który to teraz przejść? Nie wiem, dlaczego ta beczka się świeci. Mnie to zastanawia troszeczkę ciągle. Uuu, zaraz, bo tu jakiś jest znak na niej. Ona jest istotna. Tylko do czego? Ja jej nawet nie mogę podnieść. Mam zepchnąć? Nie, nie mogę jej zepchnąć. Coś na dół gdzieś, ale nawet nie wiem gdzie. Nie wiem, co zrobiłem tym. Coś przesunąłem, przestawiłem, ale nie wiem co. Coś tutaj jest fajnego? Uuu, góra dół, góra dół. Dziękuję. Tego potrzebowałem. Dół. O, zamknijcie się drzwiczki. Okej, przydałoby mi się znowu więcej maków. Strasznie dużo, kurczę, zużyłam tutaj tej cholernej koncentracji w tej lokalizacji, bo zacząłem strasznie raszować. W porównaniu z początkiem gry to już przestaję się chować, przestaję ten, bo mnie to po prostu już nudzi, wiecie? Strasznie. No, po prostu nie nadaje się do tego typu gier. No niestety, pewnie tak.
Dużo bardziej mi się podobają to takie fragmenty, jak gdzieś muszę spierniczać przed czymś, albo się wspiąć gdzieś, niż się chować przed tymi kretynami. Hej, cześć!
Each city built upon the bones of the last.
A, fajnie.
If these buried stones could tell their stories, I wonder what they'd say.
Wyjrzałbym dalej, ale boję się, że mi urwie łeb. No dobra, jesteśmy tutaj, gdzie jest wielu pracowników. I miejmy nadzieję, że tylko pracowników, a nie strażników. Taki jak ten frajer, którego rozwaliliśmy. Boże, ile ja mogę jechać tą windą? Mam jakiś szybszy gwint? To jak do mnie do roboty. Cholera jasna, czwarte piętro się jedzie i jedzie i jedzie i jedzie. God damn it. Wow. Nie, to nie jest Y. To jest Y. Fajnie. Cześć pogrobowcy. Podgrobowcy. Cokolwiek. Ludzie Oriona. Niech będzie tak. <clears throat> Żeby muzyczka chociaż leciała, tak no wiecie. Dobra, na zewnątrz doków ładunkowych jesteśmy. W ukrytym mieście. Okej, w końcu się zatrzymała. Coś mi się nie chce wierzyć. Nie. Okej. Super!
That can't be good.
W momencie, w którym narzekałem, że jest za wolno. Dobra. No musimy tędy.
Last stop. The Graven's procession is moving slowly. That should give you time to climb back up.
Okej, fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, akurat te sekwencje mi się podobają, więc spoko. Do góry? Którędy? Co, mam w dół? Spróbujemy. A, opuszczamy się na sznurku? Opuszczam się. A, dobra, jednocześnie E i ten. Dobra, fajnie, spoko. X. Jestem na dole. Cieszę się bardzo. Co jest tutaj? Gówno. Co jest tam? To jest gówno. Będzie gówno. I teraz muszę iść do góry. Na przekór wszystkiemu. Muszę iść teraz do góry. A żeby iść do góry, to muszę zejść w dół. Jest to takie bardzo inteligentne. Dobra. Siup, szybko, szybko. Dobra, jesteśmy z powrotem w cieniu. Czy ja tędy gdzieś... Nie, tam nie mogę nawet wejść. Jak tak mi się wydawało, że coś widzę, ale się pomyliłem. Dobra. Mogę na to wskoczyć? Nie doskoczę, tylko się zjebie. Oh, ale to jest irytujące. Ale to jest irytujące.
O Boże! Jeszcze końcówka tego mi się będzie musiała... Oj, o, już spadnij, dziękuję. Się cieszę bardzo.
That can't be last stop. The Graven's
Facepalm. I to... Widzicie, o to mi chodzi w tej grze, kurde. Jest tak mało intuicyjne to wszystko, takie... Ta postać leci gdzieś, nie tam, gdzie jej każemy.
be good.
A przypuszczam, że...
Last stop. The Gravens be good.
Kurwa mać! Tam wskoczyć. Byłbym ci...
Last stop.
Kurwa mać!
Last stop.
Kurwa mać!
The Gravens
Czemu?
Last stop. The Graven's procession is moving slowly. That should give me time to climb back up.
Fuck. Po prostu okropne. Okej, teraz... Kurwa, teraz nie możesz zapisać, oczywiście. Jeszcze 10 razy oglądać tą sekwencję, bo nie możesz tutaj zapisać. A tutaj możesz? Możesz, dobrze. To wiecie co, zrobimy normalny zapis na wszelki wypadek. A, może być na pustym polu, mam to w dupie. Okej. No i niby to jest jakieś... Fancy way, fancy way. Dobra, znaleźliśmy jakąś fancy drogę. Fajnie, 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 fajnie. To będzie bardzo, ta droga będzie bardzo przydatna, miejmy nadzieję. Fuck you. Fuck you. Super. To cudnie. Gdzie jest wyłącznik od ciebie? Zejdźmy z tego. Och, dobra, udało się. Ha. Okej, gdzie może być od tego wyłącznik? I jak go zlokalizujemy? Tam na górze jakoś jest pewnie. Tędy wejdę? Tak, wejdę. Za mną. Gdzie? Tutaj gdzieś? Tu jest. Nie tak. A, tak to jest, jak się kurna raszuje. Dobra. Już jest w porządku? Tak, dziękuję. Dajcie mi jakieś strzały, czymkolwiek jest ze sznurkiem. Fajnie, przyda się. Przyda się! I teraz tędy jakiś trup. Po co ja go biorę? Po co jest mi trup? Możecie mi to wytłumaczyć, po co mi trup? A, przejdę tędy. Okej, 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 okej. I jestem znowu w czarnej dupie? Nie, mogę tutaj wejść. Przynajmniej tyle. Co? Co to był za dźwięk do cholery? Jakiś kurna jorgle.
Serio, to jest baron?
Work of the abominations. The sound and movement draws
O, świetnie. Znowu będą te potworki, co? O, fuck this shit. Musiał tam dojść. Ale tutaj znowu będzie kurna 50 strażników i tak dalej. Dobra, wiecie co? To tyle. To tyle, jeśli chodzi o mnie. Tyle mam cierpliwości. Tyle mam cierpliwości do tej gry. Także dziękuję wam <laughs> bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. No, jeśli lubicie patrzeć, jak padam w rage'a, to na pewno wam się podobało. Chociaż mam nadzieję, że to najgorsze momenty wyciąłem. <laughs> Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, łapki w górę, komentarze, subskrypcje, będzie fajnie i widzimy się w następnych odcinkach. Gram w grę Thief. Dzięki, na razie, cześć.